Jaka jest podstawa? Proszę podać mi konkretne brzmienie artykułu. No. Wolno to tak? No bo najpierw zadzwonię po prawnika.
No, policjant ma prawo wylegitymować.
O, to będziemy. Spiszemy najpierw policję i zobaczymy, kto, kto to za ludzie są.
I podstawę prawną.
Przepraszam bardzo, ale proszę pana, proszę.
Podstawę prawną.
Nie robić zdjęć, to nie jest
Proszę podstawę prawną.
Wstydzi się pan tego, co pan robi? Filmujcie ich, żeby było widać, co się tu dzieje.
Dajesz dowód? No bo żąda pan dowodu osobistego. Ja nie wiem, rozumiesz, no. To nie dobra, tak jak
Dobra.
O, panowie, znowu telewizja pokaże.
A jakie ma pan nazwisko?
Głośniej, głośniej, głośniej.
Proszę pokazać, no bo ja nie wiem, czy to jest pana nazwisko.
Czy ja też mam pokazywać dowód? Jestem dziennikarzem.
O, a pan to rzeczywiście to nie tak. Momencik.
Legitymacja dziennikarska.
Ja nie brałem.
Legitymacja dziennikarska.
Muszę wyciągnąć okulary, chwileczkę, bo nie widziałem.
Musi pan umożliwić panu spisanie i numeru, i stopnia, i nazwiska.
Proszę mi pokazać dokument, biorę okulary i będę oglądał.
Się panowie Wylegitymowania.
Proszę pokazać.
E, prawda, za pytania pierwsze. Pytania, czy
Proszę pokazać swój dowód.
Zakłócać
Proszę nie pokazał, bo ja nie mam okularów. Nie miałem okularów. Chcę zobaczyć pana dowód.
Generalnie.
No właśnie. A ja nagrania nie mam. Proszę pokazać.
Ale ja proszę Adres?
Na drugą stronę. Na drugą stronę po
No ale chcę, no, to jest problem, bo ja chcę teraz. Ja nic nie zobaczyłem.
Ale dobrze, to poprosi, poprosimy pana, ja spiszę panu tam kartkę, będzie miał pan...
bo nie miałem okularów, nie widzę. To pana nazwisko? No to proszę, bo chcę.
Pana, pana, nie, bo pan chce, pan chce pana
No to niech pokaże tylko. No to chcę zobaczyć.
Wiadomo, wiadomo kto to jest.
No proszę pokazać mi.
Pan, pan chce...
Pan prosi pana imię, nazwisko.
O imię i nazwisko
Panowie, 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 spokojnie, spokojnie.
Ten pan pana prosi.
Panie oficerze, panie oficerze, na podstawie artykułu sześćdziesiątego pierwszego ustawy o policji musi pan podać swój stopień, imię. Ale oczywiście, ale, ale...
Legitymację chciałem.
Wyraźniej, wyraźniej proszę. Wyraźniej.
Nie, nie, nie.
Tak, tak jak na lekcji, tak jak na lekcji.
Nie, nie, nie. Pan musi podać tak, żeby było zapisane, tylko i wyłącznie, spokojnie.
Ale, ale to musi wyraźnie.
Panie, panie redaktorze, panie
Nie, nie do końca, nie zgodzę się z tobą.
Panie redaktorze,
Jaki jest powód legitymowania?
panie redaktorze,
Czy wykonuje pan czynności dochodzeniowo-śledcze, czy czynności porządkowo-operacyjne? Ustawa o policji umożliwia panu tylko w dwóch, tylko w dwóch możliwościach ustawa o policji panu umożliwia legitymowanie osoby.
Ale ja chcę wiedzieć, dlaczego pan mnie legitymuje. Tak.
Albo dokonuje pan czynności dochodzeniowo-śledczych, albo operacyjno-porządkowych. Jakich czynności pan dokonuje? Ale jakich czynności pan dokonuje?
Jaka ustawa? Ustawa o policji pełno liczy sporo artykułów.
Jakich czynności pan... Proszę pana. Kartka dla pana to są...
Dobrze, dziękuję.
to, to, to jest, pan się przedstawił.
Zaraz muszę wyciągnąć. No to czy przestanie... Co to jest? Za chwilę mnie pan rozstrzela?
Pan nie będzie nadgorliwy, proszę pana.
Ja muszę sięgnąć do kieszeni, muszę go znaleźć i wtedy wyciągnąć.
Milicja kiedyś była nadgorliwa.
To jest chyba zrozumiałe. Nie ma pośpiechu.
Na drugą stronę
Róbcie zdjęcia, bo widzimy, co się tu dzieje.
No. To nie może ukrywać swojego wizerunku.
Nie jesteśmy uprawieni. Na cmentarz możemy jedynie wchodzić albo wjeżdżać w trumnie.
Nie, żeby nie wolno było spokojnie przejść ulicą, to to było za czasów P R L.
Możliwość zakłócania obrządku religijnego, tak?
Na razie, żeby nie zakłócali.
A to na razie, dlatego powiedziałem, ewentualną, tak?
No.
Ale zgadza się?
E, czy pan zna w ogóle taki kawał o bacy? O bacy?
Wie pan, o co chodzi. Mężczyzna
go skazywać. Wie pan jest taki, no.
Baca też ma narzędzie.
Też ma narzędzie. Już pan już od wszystkich, pan, wszystkich mężczyzn pan będzie za gwałty skazywał? Spisywał? No przepraszam bardzo.
Aczkolwiek bym był za tym, żeby adekwatnie sąd rozliczał wszystkich za zakłócanie obrządku.
Ja też. Ja też.
Adekwatnie. I to powinno być grzywny w wysokości pewnie kilku tysięcy przynajmniej. Może państwo będzie
Za gwałt też.
No jak najbardziej.
Pan jest pierwszy podejrzany o gwałt.
Jeszcze ma pan jakieś ciekawe takie insynuacje?
No, po co prowokować? Jeden, drugi prowokuje.
Nie, ale ja pana...
Wie pan, wie pan, proszę nie prowokować w Krakowie.
No. Nie jesteśmy dziećmi, mamy swoją historię, najbogatszą niż pan.
Roku
Czerwoną tylko ten.
Nie.
Też czerwoną nie chodzili?
Rozmowy z policjantami
Ale, ale sierpa i młota pani nie ma.
Ale
A, no.
To jest pani sprawną.
Pana, pana kolegom, możliwe, że może pan kiedyś w Krakowie pracować, przekażę pewne dane osobowe, żeby było wiadomo, żeby wiedzieli, z kim mają do czynienia. Wydaje mi się.
Możemy wyjść? Możemy wyjść?
Proszę pana, proszę pana.
Wieża to lepiej
Ja wolałbym, żeby pan też napisał, że
To są ludzie, którzy siedzieli po więzieniach, którzy mają wyroki, proszę pana. Którzy mają wyroki ci ludzie, to, to, to nie są ludzie przypadkowi. Jeden, drugi, trzeci.
Przedwczoraj, yy, w sobotę byliśmy w
To nie sensacja dla nas.
Dla nas nie.
Trzeba było być w osiemdziesiątym pierwszym roku, drugim roku i widzieć, jak myśmy odczuwali to, co robił generał. Żyje pan w wolnej Polsce dzisiaj? Tak jakbyś pan żył w komunizmie. Pan obojętnie.
No,
No, no.
Nie, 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 nie. To tak, no to jesteśmy już
Myślę, że to mu sprawiłoby przyjemność. Ja chyba wyciągnę teraz Krzyż Komandorski Orderu Odrodzenia Polski.
Ja chyba też swój
spiszemy, tak, spiszemy, no.
Polonia
Każdy z nas ma, to nie tylko kolega. Każdy z nas ma i dlatego panu tutaj dałem krzyżyk, a tu jest, proszę pana, legitymacja.
To jest, to jest. Proszę bardzo. Wyciągnę.
Wręczona przez pana Karpińskiego, proszę pana, przez pana Karpińskiego.
ja, ja
A ja panu pokażę, mam sobie zobaczyć. Tacy ludzie nie wręczają.
A no, żeby pan nie wierzył, może, może sfałszowali ten dokument.
A nie zdrajcy. Tacy ludzie. I tacy ludzie tworzą naród.
Przepraszam, z jakiego powodu ta pani jest legitymowana?
Jaki jest oficjalny strój, na którym można, w którym można przyjść na, na
Nie, nie, w garniturze chyba.
Przepraszam, z jakiego powodu pan legitymuje tą panią? Czy mogę prosić o informację?
Weź to.
Czy to jest pańska inicjatywa, czy otrzymał pan polecenie?
Idź.
No, zaczekam.
Ja zostanę.
Zaczekam na ciebie, pójdziemy razem.
Przepraszam, ustawa o policji zdaje się jasno mówi, kiedy można wylegitymować. Czy pan mógłby podać powód, dla którego legitymuje pan tą panią?
ja, ja wchodziłam na teren cmentarza, nie krzyczałam.
Ja widziałem, to dlatego pytam. Ja, ja to widziałem,
nie odzywałam się, zostałam zatrzymana.
Trzeba było wziąć
Przepraszam bardzo, z jakiego powodu ta pani jest legitymowana? Pan musi podać podstawę prawną tej czynności. Wykonuje czynność w imieniu państwa polskiego.
Czyli, czy policjant poda pani stopień nazwisko?
I ty, ty musisz podać.
Dane służbowe, umożliwiające zanotowanie.
Ty
Policjant powinien podać.
A bez tego bym nawet, bym nawet dowodu nie dał, bo ja nie wiem, czy to jest policjant, jak tak postępuje.
Przepraszam, to najpierw się pan wylegitymuje. Pan się najpierw
tak, tak, Niech pan się wylegitymuje.
pan ma obowiązek.
Nie, nie, nie dawaj dowodu. Nie dawaj dowodu do momentu, kiedy nie dostaniesz numeru służbowego i stopnie i wszystko podane. I podstawę, i podstawę, i podstawę. Tak. I, i, i sobie to spisz ten numer. Spisz sobie od razu numer, żebyś wiedziała, na kogo skargę pisać. Jak najbardziej. Podstawę prawną. Dlaczego zostałem zatrzymany?
Spisywać mogą wszystko. Pytanie, dlaczego ta pani nie może wejść na cmentarz? To jest podstawowe pytanie.
Artykuł, nie paragraf.
Artykuł piętnasty ustawy o policji.
Ale ja nie.
Szczególnie kobieta.
Ja muszę wiedzieć, z jakiego
Zdajemy to, to tam chłopaki są, dobra?
Dobra.
To do zdjęcia. Nie. Do zdjęcia, wejdź, dobra. Dobrze jest,
Spokojnie, proszę nie trzymać tego na głowie, bo to też...
Trzymaj, jesteś ładniejsza wtedy, wiesz?
Ładnie wygląda.
No ale to panowie twierdzą, że nie powiedział. No tak, ale pan nie powiedział.
Ale co ta pani zrobiła? Dlaczego pan, rozumiem, ma jakieś podejrzenie, że pani przestępstwo jakieś popełniła, tak?
Jak brzmi ten artykuł? Dobrze, ale jak brzmi ten artykuł? A znowu...
Nie, no to pan ma obowiązek podać.
Nie, pan ma,
Pan ma obowiązek podać.
Proszę pouczyć, bo my nie wiem.
Spisuję.
Artykuł piętnasty.
Który brzmi?
Co? No mów, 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 mów ty to co
Może ten pan jest nieprzygotowany do pracy.
Jako dziennikarz będący w pracy uprzejmie pana proszę o poinformowanie, z jakiego powodu ta pani jest legitymowana. Jakie przestępstwo ta pani popełniła?
Przepraszam, mogę przejść? Ten artykuł.
Nie. Pani odmawia pokazania dokumentów.
Nie, ja chcę się
Nie, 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 ten pan chce podać podstawy prawnej, na jakiej pan dokonuje tej To znaczy?
Na jakiej podstawie? A pan nie chce podać podstawy prawnej.
Który brzmi, a jak brzmi ten artykuł? Ale każdego obywatela...
Ale na jakiej
Na jakiej podstawie? Co ta pani zrobiła, że jest legitymowana?
No. Chcę ustalić pani tożsamość.
Ale dlaczego? Każdego tożsamość pan chce? A czemu mojej tożsamości pan nie chce ustalić? Albo tego pana za panem, albo wszystkich właśnie. Wszyscy dokumenty w górę. No.
Pana, bo wchodziła z jakimiś patykami.
Ale z jakimi patykami? No, proszę pana.
Jakby to, to wyślę wam wezwanie.
Ta pani chciała groby posprzątać, ma ładne patyki.
To może tymczasem jak pan będzie prosił, z jakiego powodu pani jest tutaj?
Prostego, jestem bardzo związana emocjonalnie z
To już tak, wszystkich, wszystkich męczą.
Ponieważ mordercy leżą na grobach, których jeszcze nie kopano. I kolejnego mordercę sprowadza się na ten cmentarz. Mam tego dosyć. Nie po to walczyliśmy w latach osiemdziesiątych, żeby takie niedopowiedzenie.
Myślałem, że jesteś fajną dziewczyną, wiesz, ale po prostu daj sobie spokój.
Po prostu jest To, to jest hańba.
I stąd czerwony.
To jest hańba. Ja się dziwię, znaczy dziwiłam się pani Hannie Gronkiewicz-Waltz, że broni pomników sowieckich. Ale ona po prostu jest sowiecka.
Blokujesz mnie. Blokujesz mnie tyczką.
Tam dalej, tam są delikatnie.
Że ich rodzice, rodzice.